W czwartek, 30 listopada, minęło dokładnie 5 lat od pierwszego posiedzenia tej kadencji Rady Miasta Świnoujście. Do jej końca jeszcze 5 miesięcy. I te ostatnie sesje Rada będzie obradować w okrojonym gronie. Podczas listopadowych obrad przewodnicząca poinformowała o zmianach w składzie personalnym Rady.
Pragnę Państwa poinformować, że w dniu 15 listopada wpłynął do Rady Miasta, wpłynęło pismo od pana radnego Andrzeja Staszyńskiego, w którym informuje, że przesłał komisarzowi wyborczemu w Szczecinie oświadczenie o zrzeczeniu się mandatu radnego. W tym piśmie również serdecznie dziękuję Państwu radnym, panu prezydentowi, koleżankom i kolegom, wszystkim radnym za wieloletnią, owocną współpracę w Radzie Miasta. Również pismo otrzymaliśmy od komisarza wyborczego o tym, że mandat pana radnego został wygaszony i w związku z tym, że jest krótki czas do wyborów samorządowych, kolejna osoba z listy nie będzie tego mandatu już sprawowała. Więc do końca tej kadencji Rady będziemy obradować w składzie 20-osobowym.
Zrzeczenie się mandatu przez Andrzeja Staszyńskiego skutkuje tym, że w Radzie Miasta przestaje funkcjonować Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Andrzej Staszyński zasiadał w Radzie Miasta od 2010 roku, a więc przez 3 kadencje. W obecnej złożył łącznie przez 5 lat 30 zapytań i interpelacji. W najbliższych wyborach nie będzie mógł wystartować, bowiem uprawomocnił się jego wyrok w sprawie karnej.